Witam serdecznie na Dniach Uczenia się Dorosłych. Co zdecydowało, że Pan chciał się pojawić na tym wydarzeniu, że Urząd Marszałkowski został patronem honorowym tego wydarzenia?
No to jest moja przyjemność i obowiązek również wspierania tego, co jest jednym z najważniejszych filarów polityk horyzontalnych Unii Europejskiej.
Mhm.
Kształcenie się przez całe życie jest ideą nie tylko teoretyczną, ale i praktyczną. Dzięki temu poprawia się rynek pracy, poprawia się również jakość naszego życia, przez to, że więcej potrafimy. Ja bardzo ciekawą kiedyś przeczytałem taką krótką informację, jak wygląda nasze kształcenie, porównując, czy zasób informacji, jakie otrzymujemy, porównując z osobą, która zdobywała tę wiedzę w średniowieczu.
Mhm. Mhm.
I teraz porównując to, ile dana ta osoba ze średniowiecza zdobyła przez całe, no krótsze oczywiście życie, można porównać do współczesnych czasów tą ilość tej wiedzy do jednego wydania sobotnio-niedzielnego z dodatkami Gazety Wyborczej.
Mhm.
Więc jak gdyby ilość tej informacji, którą przyswajamy, jest bardzo duża. Tylko jest właśnie to, co powiedziała jedna osoba bardzo ważną podczas konferencji, że my powinniśmy też zastanowić się, jak utrwalać tę wiedzę, a utrwalanie i budowanie tej świadomości to są właśnie takie spotkania.
Dokładnie.
Tym bardziej, że my też współfinansujemy tą imprezę przez to, że projekt, który został złożony przez między innymi uniwersytet, no, znalazł dofinansowanie w ramach działań Leadership.
Mhm. Oczywiście. I właśnie takie propagowanie cały czas idei uczenia się przez całe życie jest bardzo ważne. Czy Pan uważa, jakie są największe problemy, jako Urząd Marszałkowski, jak Państwo widzą największe problemy w województwie łódzkim, jeśli chodzi o właśnie propagowanie idei lifelong?
Jeden problem to jest chyba taki ogólnopolski, nie tylko związany z samym regionem, to jest świadomość.
Mhm. Mhm.
Budowanie świadomości, czym jest lifelong learning i w jaki sposób instytucje publiczne, instytucje szkoleniowe mają tę świadomość, w jaki sposób, jakimi narzędziami budować. To jest pierwsza rzecz.
Mhm.
I takie spotkania to jest jeden z elementów, który powinien być i ich jest stosunkowo zbyt mało, więc to jest problem, jeśli mógłbym tak to postawić. A druga rzecz to jest taka, że wszelakie kursy, szkolenia, te nieincydentalne, tak jak było mówione, tylko te sformalizowane, one są w dużej mierze niedostosowane do potrzeb rynku pracy. Moim zdaniem firmy szkoleniowe, czy też instytucje nie do końca korzystają chociażby z różnych raportów dostępnych, czy też z badań i też uczelni wyższych, ale też i urzędów pracy, na przykład Wojewódzkiego Urzędu Pracy, jeśli chodzi o zawody deficytowe, czy też nadwyżkowe. Z tego można ukształtować jakby, co jest ważne dla regionu, jakie są potrzeby i do tego ukształtować, uszyć na miarę Kurs, szkolenie, warsztat itd., itd. Tego brakuje na pewno i brakuje jeszcze jednej rzeczy. Proszę pamiętać, jak ogromne środki zostały przekazane Polsce i regionowi na rozbudowę infrastruktury. Czyli Regionalny Program Operacyjny, czyli projekty w ramach Programu Operacyjnego Innowacyjna Gospodarka i Infrastruktura i Środowisko. Nam brakuje specjalistów do budowy i do obsługi tego, co zostanie zbudowane i co jest budowane. Więc jakby to, co my nazywamy w takim żargonie unijnym komplementarnością, czyli spójnością tego, co się robi w twardych inwestycjach, w projektach i w projektach miękkich. Brakuje tego. Same kursy językowe, same kursy komputerowe to nie wszystko. Pamiętajmy o tym, że jest 8 kompetencji kluczowych, które powinny się przenikać. To jest i komunikacja, i posługiwanie się internetem, i nowoczesnymi technologiami. To jest umiejętność logicznego myślenia, umiejętność bazowania na tym, co niesie kultura regionu, tradycja tego, gdzie mieszkamy i Europy całej. Także tak bym to określił.